Zbig Rybczyński.
Witamy po raz, miejmy nadzieję, nie ostatni na scenie.
Poprosimy Cię, Zbig, żebyś odczytał, komu przypadnie z Twoich rąk ta zaszczytna nagroda.
The winner is
Zwycięzcą jest...
Yacha w kategorii Innowacyjność w wideoklipie podczas 18. Festiwalu Polskich Wideoklipów YACH Film 2009 otrzymują Marcin Pawełczak i Dariusz Kuczera za wideoklip Fenomenalie zespołu Jarecki. Gratuluję.
Autorzy zbliżają się, zapraszamy.
To dość niezwykły przypadek, ponieważ ta para autorska dostała dwie nominacje w jednej kategorii, które właśnie Państwo oglądacie.
I powiem, że ten teledysk Zbigowi podobał się bardzo. Zobaczmy nagrodzoną pracę.
Bardzo dziękujemy. Chcieliśmy jeszcze podziękować Marcinowi i Mateuszowi, którzy pracowali przy tym teledysku.
A teraz zobaczmy do końca.
A nagrodę tę wręczy Romuald Pokojski, dyrektor Biura Gdańsk Metropolia Europejska Stolica Kultury, Gdańsk 2016, kandydat. Zapraszamy, Romualdzie, na scenę.
Już jest.
Szanowni Państwo, myślę, że aktor w teledysku to często aktor mimo woli. Jednak sądzę, że sztuka aktorska polega właśnie na umiejętności istnienia w sytuacji, kiedy jest się obserwowanym. I tak jak już tutaj Magda podprowadziła, tak, kreacja aktorska dla Katarzyny Nosowskiej za wideoklip Kto tam u ciebie jest.
Gratulujemy. Kasia niestety nie mogła przyjechać. Prosiłam, żeby wydelegowała kogoś na galę, bo grała wczoraj koncert w Katowicach. Jeżeli jest wydelegowana przez nią osoba, to zapraszamy. A jeżeli...
Jeżeli nie ma, to zaprosimy Zbiga Rybczyńskiego, wielkiego fana tego klipu, żeby przechował Yacha dla Kasi Nosowskiej.
Tak. W kategorii animacja.
A do wręczenia nagród zapraszamy Magda, ty, Filipa i Leszka, dobrze?
Dobrze.
To zaproś Filipa.
Filip, zapraszam Ciebie. Filip Kowczyn, reżyser, animator wielu wideoklipów, laureat wielu jachów, otrzymał ich chyba 4, dobrze mówię?
I Leszek Gnoiński, w skrócie dziennikarz muzyczny, bo nie ma czasu na całe CV.
A nawet mówi, że 5. Czyli wybitny artysta, który tworzy w technice animacji.
Ja już Leszka przedstawiłem, jak rozmawiałeś z Filipem. Dziennikarz muzyczny Leszek Gnoiński.
Nim wręczymy nagrody, ja chciałbym parę słów powiedzieć o tej kategorii. Przede wszystkim jesteśmy zaszczyceni, że możemy akurat w tej kategorii dać nagrodę. Animacja jest od wielu, wielu lat światłym punktem na festiwalu i naprawdę z dużym uznaniem, jakby właściwie chciałbym powiedzieć, że bardzo, bardzo szanuję pracę ludzi, którzy tyle czasu poświęcają na to, żeby stworzyć takie dzieła, które trwają kilka minut i spędzają przy pracy nad tymi dziełami wiele miesięcy nieraz. I chcę powiedzieć, że jury właściwie zawsze docenia ich pracę i myślę, że dokonaliśmy właściwego wyboru i niezależnie od tego, kto dostał, kto dostanie za chwilę Yacha, wszystkie prace, które widzieliśmy, były naprawdę bardzo dobre. Dziękuję bardzo.
Ja chciałem dodać tylko, że bardzo dużo prac animowanych było w tym roku i mieliśmy bardzo duży problem z tym, żeby te 6 wybrać, a potem z tych 6, żeby jeszcze jedno wybrać. Poza tym w poprzednich kategoriach też wygrywały klipy animowane i jeszcze będzie jedna niespodzianka animowana później, ale to na razie tajemnica. Ja chciałem wręczyć. Przeczytać najpierw. Zawsze chciałem to zrobić. Yacha w kategorii animacja podczas 18. Festiwalu Polskich Wideoklipów YACH Film 2009 otrzymują Katarzyna Kijek i Przemysław Adamski za wideoklip Every Time zespołu Ewa Wolf.
Zapraszamy laureatów na scenę.
Zapraszamy do nas.
Ja przypomnę, że oprócz tego skromnego yacha i kwiatów otrzymują 10 tysięcy złotych.
No i tutaj jest Change.
Dziękujemy serdecznie, jest to dla nas oczywiste wyróżnienie, ale też niebywale miły powód, żeby znowu być w Gdańsku. Chcieliśmy z tego miejsca serdecznie podziękować Maćkowi i Honoracie, którzy przebyli tą drogę, którą my przebyliśmy przed chwilą w odwrotnym kierunku, specjalnie dla nas. Także dziękujemy serdecznie.
A oglądamy na ekranie nagrodzoną pracę.
Posłuchajcie, bo to jest teledysk, na chwilę słuchajcie, to jest teledysk zespołu angielskiego, który powstał w 2000 roku i który ma na swoim koncie cztery płyty. Ja chciałem się spytać, jak to jest, że polscy realizatorzy realizują teledysk dla zespołu angielskiego alternatywnego? Jak do tego dochodzi w ogóle?
Internet.
Więc.
Po prostu, nie wiem, zostaliśmy jakoś znalezieni chyba przez MySpace'a, z tego co pamiętam. Zaproponowano nam, no i się zgodziliśmy i tyle. Oni nie mogli przyjechać, znaczy, nie wiem, chyba ich budżet na to nie pozwalał, więc są zamiennicy. Oni byli lekko skonsternowani, ponieważ wokalistka jest ciemnoskóra i miała pewne drobne obiekcje, jak się okazało. To był taki drobny zgrzyt po tym, ale potem przylgnęło i bardzo, bardzo byli zadowoleni. Zresztą dostaliśmy propozycję drugiego, ale jakoś tak nie wyszło.
Ale ten teledysk normalnie można zobaczyć w brytyjskich telewizjach?
Myślę, że nawet w izraelskich, bo tyle kopii było robionych, że na pewno.
Gratulujemy.
Gdyby można jeszcze raz od początku puścić nagrodzoną pracę.
Poprosimy, jeżeli to możliwe, o całą nagrodzoną pracę raz jeszcze w całości. Jeżeli